Nigdy mnie nie słucha.
Cóż, doktor rzadko kogo słucha. Nie brałbym tego do siebie. A czy mówił ci o twoich rodzicach?
Nie.
Zastanawiałeś się może, czemu się tobą nie zająłem?
Wiesz, domyślam się. Jesteś zajęty.
<laughs> To fakt. Kiepski byłby ze mnie rodzic. Bez przerwy gdzieś podróżuje. Lukasie, myślisz, że masz spięcia z doktorem? Moja siostra, czyli twoja matka, dopiero miała z nim na pieńku. Gdy ze sobą pracowali, nie było dnia, żeby nie zrobiła mu o coś awantury. No, mam na myśli to, że wdałeś się w matkę. Sam spryt to nie wszystko, zrozum. Jak się stawiasz doktorowi, zmuszając do zastanowienia nad sobą, to zawsze jestem z ciebie dumny. Ale nie bądź zbyt surowy. Doktor jest, jaki jest.
Jesteś dumny?
Bardzo. Dalej, skończmy rozładunek i chodźmy spać. Jutro czeka nas wielki dzień. Czołem.
Zrobione. KNACK sam zniszczył fabrykę broni Gundahara. Możemy się już zająć szukaniem klucza. Znaleźliśmy Charlotte. Żywą.
Co?
Ona żyje, ale mnie nie kocha.
Co pan przez to rozumie? Co się wydarzyło?
A kiedyś ci o tym opowiem. Więc, gdzie to malowidło?
No, droga wiedzie przez ruiny, a potem wzdłuż klifu. To trudny szlak. Lukas i ja zrobiliśmy zwiat i małe przygotowania.
Świetnie, ruszamy. Szkoda czasu.